Pochwalony Jezus Chrystus, nowy tydzień naszego życia. A zatem oczy w górę, Duchu Święty, ogarnij nas wszystkich swoją mocą. Przenikaj wszystko, co robimy, niech Zumowicze, cała rodzina Zumowa będzie w mocy Twojego ducha. Dzisiaj mamy wspomnienie Ojca Pio. Kto ma jego pobożność, to bardzo zachęcam też, żeby prosić o wstawiennictwo tego wielkiego patrona, wielkiego człowieka. Ewangelia, fragment, który chcę przytoczyć, brzmi. Jezus mówi do tłumów: nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz stawia na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Chrześcijanin ma świecić, ma być światłem. Nie ma kopcić, ale ma świecić. Serce, które daje blask, to jest człowiek, który świeci. Gdzie z obfitości serca widać blask, bo Jezus we mnie mieszka. Tak to działa. W momencie, kiedy światłość świata jest we mnie, to stajemy się tymi, którzy świecą, którzy ogrzewają, którzy prowadzą innych. Do tego Bóg nas wzywa. To jest bycie światłem świata, tak jak Jezus. Jeżeli chodzi o to świecenie, to mamy bardzo często problem z powodu fałszywej pokory. Ciężko jest nam rozróżnić, czy coś robię na pokaz, czy coś jest, że ma być widoczne i ma być światłem. To się miesza i nie ocenisz tego u kogoś, możesz to ocenić u siebie. Tylko tak. Czy ja to robię na pokaz, czy ja to robię dla Chrystusa, z Chrystusem i dlatego On chce, żeby to było widoczne, żeby było na świeczniku. On w tym zaprasza do tego. Innym razem jest coś, co robi Pan Jezus w nas zupełnie w skrytości. Ale dlatego, że chcemy ewangelizować z mocą, chcemy mówić o Chrystusie szeroko, dlatego to też stawiamy na świeczniku. Tylko co jest pierwsze? Na pokaz, czy Chrystus w moim życiu, który jest mocą, jest światłem i On ze mnie obfituje? Patrz na pierwszą intencję. Jeżeli widzisz, że twoją pierwszą intencją jest coś zrobić na pokaz, to nie rób tego. A jeżeli widzisz, że twoją pierwszą intencją jest być z Chrystusem, w Jego mocy i za Nim i głosić też Królestwo Boże, czyli żeby światło było widoczne, to idź za tym. To nie jest tak, że za każdym razem mamy jedną czy drugą intencję. To się miesza i to trzeba badać w swoim sercu. Kiedy robimy coś, widzę, że to jest na pokaz, wycofaj się. Ktoś inny niech to zrobi. A jak widzi, że to jest działanie Boże w tobie i owocuje tym, że to jest na świeczniku, że jest widoczne, że jest na Facebooku, YouTubie, na ulicy i tak dalej, Bardzo dobrze. Rób to w mocy Bożej. I na to wam błogosławię. Na serce czujne i na bycie światłem świata. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę wam cudownego tygodnia, cudownego dnia i tutaj możemy dalej modlić się z mocnymi w duchu. Niech ten fragment, ten teledysk nas budzi do życia w Duchu Świętym. Do zobaczenia.